Nagle znalazłam się w całkowitej ciemności. Nie było się czego chwycić, dopóki nie przypomniałam sobie, że mam ciało. Kiedy poczułam miłość, w moim sercu zapaliło się światło, które stopniowo rosło, aż oświetliło moje ciało tak, że było ono całkowicie oświetlone moim własnym światłem. Wyczułam, że znajduję się w jakiejś jaskini lub ciemnym tunelu, a na jego końcu pojawiło się małe światełko, które powiększyło się w takim stopniu, w jakim powiększyło się moje własne. Zbliżało się, jakby było odbiciem tego, dokąd powinnam się udać. W ciemności wokół mnie było wiele cieni, ludzi chodzących bez uczuć i celu, jak zombie. Zobaczyłam po mojej prawej stronie istotę, która nie pokazała mi swojej twarzy. Myślałam, że to mój zmarły dziadek z powodu garnituru z angielskiego kaszmiru, laski i kapelusza, które mój dziadek nosił za życia. Dał mi do zrozumienia, że nie powinnam próbować rozmawiać z tymi ludźmi, ponieważ nie zwróciliby na mnie uwagi. Byli we własnym, nieświadomym śnie, chodząc jak roboty. To mnie zasmuciło i poczułam do nich współczucie. Postanowiłam iść dalej w kierunku światła na końcu tunelu i wyszłam na piękną małą plażę. Było tam wiele zakresów kolorów, których nie widziałam na ziemi. Były bardzo wyraźne i ostre, ale nie raziły w oczy. Był tam biały piasek, a błękit nieba i wody był piękny. Kolor skał nie przypominał mi niczego, one świeciły własnym światłem. Postać po mojej prawej stronie, która mnie prowadziła, zatrzymała się. Nie widziałam jego twarzy. Byliśmy na małej plaży. Było tam wzgórze, które służyło jako miejsce do kilkukrotnej projekcji mojego życia od początku do końca. Najpierw szybko, a potem wolniej. To niesamowite, jak pokazano mi moje życie z wydarzeniami, o których zupełnie zapomniałam i innymi, które nie były tak istotne. Czułam się, jakbym oglądała każdą klatkę osobistego filmu z mojego życia na ziemi. Zdałam sobie sprawę, że wszystko rozumiem z wielką jasnością i super przejrzystością, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłam.
Odkryłam, że osobiście zdecydowałam się przyjąć fizyczne ciało i mieć doświadczenia życiowe, które miałam. Zdałam sobie sprawę, że zmarnowałam czas na cierpienie, a to, co powinnam była zrobić, to wykorzystać moją wolność do wybrania prawdziwej miłości, a nie bólu we wszystkim, co pojawiało się w moim życiu. Zobaczyłam, że przed dobrowolnym przyjściem na ten świat sama zaprojektowałam życie, które miałam prowadzić. Zobaczyłam, że moją wolność w ciele fizycznym można znaleźć jedynie poprzez świadome kultywowanie szczęścia we wszystkich moich myślach, uczuciach i działaniach, ponieważ zaprojektowałam lub wybrałam własne przeznaczenie przed przyjęciem fizycznego ciała. Zrozumiałam, że nie ma osądzającego ani karzącego Boga, jak mówią religie, i to mój umysł z rozszerzoną świadomością osądzał mnie i przesiewał swoje działania przez filtr doskonałej, świadomej miłości. Wróciłam na przód plaży i zobaczyłam coś w rodzaju wyspy w kształcie góry, na szczycie, który był wysoko w niebie. Bardzo białe słońce przemówiło do mnie telepatycznie i sprawiło, że zrozumiałam wszystko o życiu. Nagle zobaczyłam miriady istot ubranych na biało, wychodzących z tego światła. Szły za kimś, kto nosił się z wielką wspaniałością, kto miał białą brodę i nosił coś w rodzaju szaty przypominającej tunikę, która była bielsza niż inne i była bardzo piękna. Zszedł po mojej lewej stronie do miejsca, w którym stałam, nie dotykając ziemi, unosząc się nad spokojnym morzem. Na piersi miał złoty krzyż maltański, otoczony również złotym kołem. Patrzył na mnie ze spokojem. Na końcu procesji istot był mój nieżyjący już ojciec, który również miał na sobie białą tunikę. Zapytałam go telepatycznie. Co tu robisz, skoro już umarłeś? W podobny sposób powiedział mi, że jest w świecie żywych, a ja przybyłam ze świata umarłych na ziemi. To mnie bardzo zaskoczyło i przypomniałam sobie, że przybyłam z ziemi i zostawiłam troje moich małych dzieci. Spojrzałam na brodatego mężczyznę i poprosiłam go, aby pozwolił mi wrócić do nich, ponieważ mnie potrzebują. Zgodził się i powiedział, że mogę wrócić. Nagle poszłam do miejsca niższego i zobaczyłam serię skał w piasku wystających z morza. Zobaczyłam siebie siedzącą na największej skale, która znajdowała się między plażą a morzem. Miałam na sobie białą tunikę, która była półprzezroczysta, jak organza, ozdobiona migoczącymi złotymi gwiazdkami.
Byłam zaskoczona, widząc, że jestem w ciąży, ponieważ moje małżeństwo nie było szczęśliwe, a ostatnią rzeczą, jakiej pragnęłam, było ponowne zajście w ciążę. Nagle z morza wyłoniła się piękna istota, całkiem młoda, o białej karnacji, z bardzo dużymi turkusowymi oczami i złocistymi, kręconymi włosami. Widziałam tylko górną połowę jego ciała. Uśmiechnął się do mnie i powiedział mi telepatycznie, że jest moim prawdziwym mężem i przesłał mi swoją miłość. Doświadczyłam nieskończonej czułości. Zrozumiałam, że miłość najbliższa boskiej miłości w naszym życiu to ta, którą czujemy do małego dziecka. Gdy ogarnęło mnie to cudowne uczucie, usłyszałam w sercu głos, który powiedział: dzięki miłości zrozumiesz wszystko. Esencja, esencja, esencja. Następnie w mojej duszy poczułam wielki spokój zmieszany z radością. Czułam, że moje życie zmieni się na lepsze i tak jest od tamtej pory, ponieważ lepiej rozumiem prawdziwy sens mojego życia. Następnie odwróciłam się, aby zobaczyć światło na niebie. Siła telepatyczna wlała do mojego umysłu serię kodów wypełnionych tysiącletnią mądrością na temat stworzenia, świata, mojego życia i życia wszystkich innych istot zamieszkujących wszystkie wszechświaty. Wszystko jest wieczne, życie duchowe, wszystko, co do niego należy, rozróżnienia lub różnice, które robimy w tym życiu, wynikają z ignorancji lub tego, że zapomnieliśmy o tej prawdzie. Jak gigantyczny magnes światło przyciągnęło mnie do siebie i zanurzyłam się w jego wnętrzu, gdzie wszystko było, było światłem. Zapomniałam, że mam ciało i czułam się połączona ze światłem. W tym momencie doświadczyłam uczucia jedności w mnogości i zrozumiałam wszystko z niezwykłą jasnością. Odkryłam, czym jest rzeczywistość, zobaczyłam i zrozumiałam moją świadomością tak uważną, że pozwoliła mi pojąć wszystko z nieskończoną doskonałością, bez żadnych wątpliwości. Z mojego serca wyrwało się uczucie aha! Jakby to było coś, co zawsze wiedziałam, ale zapomniałam, czego nie potrafię wyjaśnić słowami ani ludzkim językiem. Czułam się współuczestnikiem tworzenia. Część tego, co rozumiem i pamiętam dzisiaj, to: żyjemy w mnogiej jedności lub jedni. Innymi słowy, naszą rzeczywistością jest jedność w wielości i wielość w jedności.
Byłam wszystkim i wszystko było mną, bez istotnych różnic innych niż tymczasowe przejawienie. Nie ma żadnego zewnętrznego Boga. Bóg jest wszystkim i wszystko jest w Bogu, tak samo jak samo życie. Bóg jest wszystkim i niczym jednocześnie. Wszyscy i wszystko, inaczej mówiąc tymczasowe przejawienie w tym wymiarze jest tam, gdzie powinno być, ponieważ emanuje z planu współdzielonego snu, jeśli możemy to tak nazwać, który jest powtarzany w nieskończoność, dopóki nie zrozumiemy, co jest istotne lub rzeczywiste. Wszystko jest częścią istotnej gry samego życia, a im bardziej żyjemy prawdziwą miłością, bezwarunkową i uniwersalną, tym bliżej jesteśmy zrozumienia, czym naprawdę jest życie, czyli prawdziwym szczęściem i doskonałą mądrością. Wszystko jest doświadczeniem, a to życie i następne są zasadniczo takie same, ponieważ wszystko jest Bogiem. Nic nie jest poza Bogiem, tak jak nic nie jest poza samym życiem. Śmierć jest metamorfozą czasu, jeszcze jedną iluzją z naszych mentalnych koncepcji. Zasadniczo czas nie istnieje, podobnie jak przestrzeń. Są to iluzje naszego twórczego umysłu, który gra w samooszukiwanie się w tworzeniu wydarzeń. Ja obejmuje my i jest jak lustro, w którym postrzegamy odbicie naszej rzeczywistości w jej wielu aspektach i iluzjach. Stwórca tworzy wiecznie, a jedną z kreacji jest praktyka świadomej miłości. Malowania uczy się malując. Dlatego to tymczasowe ludzkie, iluzoryczne stworzenie istnieje tak, jakby było matrycą w innej matrycy, a ta w innej, wielowymiarowo, dopóki się nie obudzimy. Doświadczyłam czegoś, czego nie da się przekazać słowami. Spróbuję to wyrazić w ten sposób. Istotą życia jest jego całkowita nicość. Proszę zrozumieć nicość jako coś, co nie ma wewnętrznej substancji, ale jest raczej konstruowane przez mnogość zjawisk, które są z kolei formowane przez inne nieprzebrane mnogości zjawisk, aż do nieskończoności. Zrozumiałam, że niematerialne, nie do opisania życie to wszystko, co istnieje. Nie ma śmierci. To tylko opis, aby pokazać polaryzację w świecie zjawisk. Świadome życie miłością jest esencją samego życia i manifestuje się lub materializuje na tej płaszczyźnie egzystencji jako spójna siła odtwarzająca się w wielu formach jako gra, w której nicość odtwarza się w tymczasowych, iluzorycznych wydarzeniach.
Znany wszechświat to ułamek nieskończonej rzeczywistości, który dzięki miłości stał się skończonymi kawałkami w naszych doczesnych rękach. Dowiedziałam się tysięcy innych rzeczy i trudno to wyrazić słowami, ponieważ słowa są niewystarczające, nie mogą opisać tego, czego doświadczyłam w tym innym stanie świadomości, który był znacznie wyraźniejszy niż obecny. Kiedy wróciłam do tego życia, poczułam, że wpadłam w bardzo ciężką przestrzeń, a moje ciało było jak ołów. Tak samo mój umysł był bardzo powolny. Widziałam moich bliskich, rodzinę i przyjaciół, jakby byli dla mnie niczym. Byli tylko odbiciami w wielkim teatrze życia i każdy dobrowolnie zgodził się odegrać rolę, aby nauczyć się więcej i lepiej kochać. Rozmawiałam z nimi, aby opowiedzieć im o moim doświadczeniu, ale oni spojrzeli na mnie, jakbym zwariowała. Przyjęłam, że nie rozumieją, co do nich mówię. Stopniowo moje doświadczenie słabło, ale pojawiało się wiele nowych niesamowitych doświadczeń, telepatii, intuicji, świadomego wychodzenia z ciała i mimowolnej bilokacji. Szczególnie nie mogę kontrolować tego ostatniego i chciałabym wiedzieć, używając konwencjonalnego języka, jak to zjawisko się dzieje. 5 razy doświadczyłam przebywania w więcej niż jednym miejscu naraz. Wiem tylko, że wszystko jest wieczną, czystą świadomością i że jesteśmy w mentalnym śnie, który jest nieustannie konstruowany jako dynamika świadomości, która zna siebie i odtwarza się poprzez każdego z nas. Że jesteśmy punktem pustki, w którym pustka lub nicość wszechświata staje się świadoma siebie. Naprawdę trudno to wyjaśnić. Wiem, że wszystko, co widziałam, pochodzi z myśli, czyli z uniwersalnego umysłu. Jest to rzutowane w obrazach i wydarzeniach, które wchodzą w interakcję ze świadomością jako doświadczenia. I że całe to doświadczenie jest częścią nieskończoności tego, co jest rzeczywiste na każdej płaszczyźnie lub poziomie egzystencji, którą chcemy wymyślić lub podzielić na części, aby nasz czasowy umysł mógł je rozszyfrować pomimo swoich ograniczeń. Wierzę, że zrozumiałam, że to, co nazywamy Bogiem, jest ciszą nieopisywalnego życia, które jest we wszystkim i wszystko w nim jest. Jako analogię moglibyśmy posłużyć się obrazem pary, która zmienia się w wodę, a następnie w lód. Kiedy znajdzie się w tym stanie, lód zapomina, że jest parą ze swoją zdolnością do rozszerzania się. To właśnie dzieje się z nami na tej płaszczyźnie świadomości.
Cudowna, kochająca i świadoma wieczność. Uwaga! Czuję, że wszystkie obrazy, które powstały w moim umyśle podczas tego doświadczenia przed wejściem w światło, są symbolicznymi myślokształtami czegoś być może głębszego, co mogłoby służyć jako wsparcie tłumaczenia tego, co jest podstawowym doświadczeniem. Nie da się tego wyjaśnić naszym ograniczonym ludzkim językiem, ale teraz próbuję to rozszyfrować krok po kroku. Zauważyłam zmianę w szybkości pracy mojego umysłu i rozwinęłam swoją intuicję albo uniwersalne postrzeganie życia. Trudno jest przetłumaczyć moim fizycznym mózgiem w konwencjonalnym języku to, co jest istotne i nieskończone. Być może dzięki sztuce komunikacji telepatycznej, dusza z duszą, można to zrobić. Będę nadal próbowała to robić i spróbuję zobaczyć, czy ktoś, kto doświadczył tego samego zjawiska lub miał podobne doświadczenie, ma inną część werbalnej układanki. Łącząc nasze doświadczenia, możemy stworzyć wyraźniejszy obraz, z którego skorzystają ci, którzy tego nie przeżyli. Proszę o wyrozumiałość dla moich ograniczeń i mam nadzieję, że moje słowa nikogo nie wprowadziły w zakłopotanie lub zmieszanie. Podsumuję to stwierdzeniem. Z jednego kawałka gliny można ulepić wiele form. Wszystkie projekty mentalne krystalizują się w ulotnych formach nicości. W trakcie mojego doświadczenia przeszłość błysnęła przede mną poza moją kontrolą. Wszystko jest zapisane w uniwersalnej pamięci, nawet najdrobniejsze rzeczy. Dobrowolnie przybrałam formę w swoim ciele i zaprojektowałam życie, którego będę doświadczała, aby nauczyć się, jak naprawdę kochać więcej i lepiej. Wszystko, co robimy, powinno być robione z prawdziwej miłości, bez ukrytych motywów i bez osądzania. Miłości bezwarunkowej i uniwersalnej. Jest tylko jedno prawo – życie. Śmierć nie istnieje. Wszyscy jesteśmy Bogiem. Nasza własna superprzejrzysta świadomość jest tym, co ocenia nas z miłością. Rodzajem ludzkiej miłości, który najbardziej przypomina miłość boską, jest nieskończona czułość do dziecka. To, o czym myślimy, jest tym, co jest, co ma nadejść. W ten sposób skonstruowany jest wszechświat. To jest jak gra świadomości, która rozpoznaje siebie i odtwarza się poprzez każdego z nas, a jednocześnie jesteśmy punktem nicości, w którym życie staje się samoświadome. Trudno to wyrazić. Nie praktykuję żadnej religii. Uważam je za bardzo dyskryminujące. Jedyną rzeczą, która łączy wszystkie religie, jest miłość, którą czujemy, że istnieje i do której chcemy dotrzeć i wcielić ją w życie. Prawdziwa esencja.
Niedobre jest to, że jest w religiach dużo zamieszania i fanatyzmu. Teraz patrzę na życie w zupełnie inny sposób. Wcześniej postrzegałam je jako linearne, ale teraz widzę je jako całość, totalność. Moje doświadczenie było zdecydowanie prawdziwe. Postrzegałam je jako bardziej realne niż to życie. Wszystko było jaśniejsze. Mój umysł był super jasny i wszystko było zrozumiałe. Czuję, że śpimy w tym życiu, które jest bardziej ciężkie i gęste, jak ołów. W tym życiu czuję się jak we śnie i wszystko dzieje się bardzo wolno. Chciałabym, aby ktoś pomógł mi ponownie doświadczyć wszechwiedzy, aby jasno zapamiętać to, czego doświadczyłam i w jaki sposób mogę pomóc ludzkości.